Serc, miśka, serce, miśka, serce, miśka, serce. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Kurwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwa! I właśnie za taki spam właśnie dostaniecie bana, widzowie. Za taki spam dostaniecie bana. Nóż, miśka, krew. Dobra, masz bana, kolego, ostrzegałem cię. Je, miśka, serce, jabłko, babka, czekoladka, banan. Ja pierdolę, ale mnie wkurwiają. Czekaj, kurwa, gdzie ten guzo?